Poczekamy jeszcze chwilę, bo tutaj... Brawo, drodzy Państwo, możemy uznać, że droga została otwarta oficjalnie. To jakże ważne wydarzenie w życiu tej lokalnej społeczności. Dziękujemy, że aż tylu z nas przybyło, żeby razem z mieszkańcami świętować oddanie do użytku tej nowej inwestycji. Nawierzchnia przebudowanej drogi wykonana była w latach 60. ubiegłego stulecia w technologii smołowej. W roku 89 został wyremontowany przez ówczesny rejon dróg publicznych w Sokółce odcinek drogi od Leśniczówki w Łaźnisku do Kopnej Góry. Po reformie administracyjnej kraju w 1999 roku, kiedy to ponownie powołano w Polsce do życia powiaty, utrzymanie drogi przejął powiat sokólski.
I tam, gdzie są te drogi, tam wszędzie są potrzeby ludzkie. Tam jest potrzeba dojechania karetki, dojechania autobusu, ale też rozwoju gospodarczego, takiego normalnego prowadzenia biznesu, czy też prowadzenia gospodarstw rolnych. To jest bardzo, bardzo istotne. Dokładnie tak. I to ze względu na te wszystkie okoliczności dla nas, jako dla zarządu powiatu sokólskiego, priorytetem są drogi. I chcemy zawsze w pierwszej kolejności pozyskiwać środki na budowę dróg. Naprawdę ta droga połączyła trzy gminy, trzy jednostki samorządu, przepraszam, nie trzy gminy, tylko trzy jednostki samorządu terytorialnego, powiat, gminę Sokółka i gminę Szudziałowo. To dzięki dobrej współpracy tym trzem jednostkom samorządu terytorialnego i dodatkowo, brawo, <laughs> tak, i dodatkowo jeszcze dzięki panu wojewodzie jako reprezentantowi Skarbu Państwa możliwe było wykonanie tej drogi.
Natomiast chciałbym pogratulować i podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej inwestycji. A w szczególności chciałbym pogratulować powiatowi Sokółka na czele z panem starostą, ponieważ powiat Sokółka jest liderem w pozyskiwaniu środków i realizacji inwestycji z programu budowa i dróg gminnych i powiatowych całej infrastruktury drogowej.
Wszystko, co jest dobre dla ludzi i co wspólnie robimy, zawsze łączy.
I nie ukrywam, że z takim wzruszeniem dzisiaj tutaj jestem. Mam taką podróż sentymentalną i dzisiaj otwieraliśmy wspólnie drogę, ale ta droga znaczy dla mnie coś więcej, ponieważ pochodzę stąd, mój ojciec pochodzi, dziadek, czyli można powiedzieć po mieczu, jestem z Fiłonowiczów, tak? Ale też jest stąd nasz przewodniczący Rady Gminy, pan Daniel Supronik. I myślę, że ta nasza wspólna praca na rzecz gminy Sokółka, jak również na rzecz wszystkich mieszkańców powiatu, bo tak jak tutaj wcześniej usłyszeliśmy, że połączyła nas po prostu droga i trzeba było się dorzucić do tych inwestycji. Myślę, że następne inwestycje też będą Państwa cieszyć.
Znamy takie powiedzenie, tym cały jest ambarans, żeby dwoje chciało naraz. Jeżeli dotyczy tej drogi, to był cały ambaras, żeby troje chciało naraz. Dlaczego o tym mówię? Otóż tak jak wspomniał pan starosta, gdy była zablokowana dziewiętnastka, będąc radnym powiatowym, pytałem, kiedy będzie wykonana droga Kamionka Kopna Góra. Usłyszałem odpowiedź, że sam powiat nie udźwignie takiej inwestycji, ponieważ gmina Sokółka nie jest zainteresowana wykonaniem, a gmina Szudziałowo jest biedna. Szanowni Państwo, gmina Szudziałowo nie należy do kryzysów, bo mamy zaledwie 10-milionowy budżet, nie mamy porównania do gminy Sokółka czy do powiatu, którzy mają po 70 milionów, ale ta biedna gmina potrafiła wygospodarować 865 tysięcy, jak Państwo słyszeli, no troszeczkę więcej, 200 od powiatu i 400 od gminy Sokółka i dołożyć do tej drogi. Te pieniądze zostały już dawno przelane na konto wykonawcy.
Jeżeli coś się przytrafia nam dobrego, trzeba być wdzięcznym. Ja z tego miejsca w imieniu własnym, mojej rodziny, moich znajomych, mieszkańców tej wsi dziękuję władzy w osobie pana wojewody, pana starosty, pani burmistrz, pana wójta za tą nową drogę. Będziemy mogli bezpiecznie dojechać z Sokółki do Wierzchlesia, zarówno z Wierzchlesia do Sokółki. Odebrało mi głos, bo naprawdę od 30 paru lat jeździłem tym ciągiem i rowerem, i motorem, i samochodem. Były różne sytuacje, niebezpieczne nawet, ale na dzień dzisiejszy ta nowa nawierzchnia pozwoli naprawdę na super dojazd do naszego miasta Sokółki. Dziękuję.
Ja chciałabym życzyć sobie i wszystkim, żeby jak najwięcej tych łączników powstało. Jako większość podmiotów bogatszych, biedniejszych, jeśli się połączymy, na pewno będziemy mieli większe środki. Chciałabym podziękować wszystkim współinwestorom, że nas wsparli. Chciałabym podziękować dla pana starosty, dla pani burmistrz, bo duży może dużo więcej. My jako gmina, słuchając pana wójta, prawda, zainwestowaliśmy w tą drogę naprawdę bardzo dużo, więc nie jesteśmy w końcu aż tacy biedni. Ewentualnie mamy takiego wójta, który umie zarządzać. Dziękuję bardzo.
Bo naprawdę nigdy się nie spodziewaliśmy się w ogóle, że ta inwestycja uda się, będzie zrealizowana. Nikt się z nas nie spodziewał, ale dzięki usilnym staraniom władz naprawdę, także w imieniu mieszkańców i swoim serdecznie dziękujemy władzom. Także dziękuję bardzo.